Nie, to na grilla nie.
Mam wstać?
Już robimy?
Cześć, witajcie. Witajcie u Zakopca dzisiaj. Dzisiaj będziemy robić moskole, a moskole będzie robić nasza córeczka Ewusia.
Dzień dobry.
<laughs> Ewusia. Także robimy drugą wersję moskoli. Kiedyś żeśmy już robili, wrzuciliśmy. Niektórym się widziało, niektórym się nie widziało. Ale my się tym nie przejmujemy, robimy po swojemu.
<laughs> Robimy po swojemu.
Jak widać, mamy tutaj co?
Grule.
Grule!
Grule! Grule były ugotowane.
Nie mylić z ziemniakami. <laughs>
Dokładnie, to jest co innego. Powiedzcie coś na temat tej gruli. Jakie mają być grule do moskoli?
Najlepiej suche.
Gotowane.
Suche, to znaczy są dwie odmiany, czy dwie odmiany, kuźwa, nie wiem, czy dwie odmiany miało być bez przekleństw. Ale niektóre ziemniaki są, po ugotowaniu są bardzo mokre, ciapciaste. Cześć, to nie dla ciebie. Nie lubisz ziemniaków, idź stąd.
No pozwól jej siąść, to sobie zrobię ujęcie tutaj. O. Niech sobie weźmie trochę tej gruli. Nie, nie, ona cię nie dziabnie. Weźmie trochę gruli. Dobra, nie chcę.
No,
Co robimy to moskole dalej? Ok.
Tak, zagniatamy.
Więc ziemniaki jakie mają być?
ugotowane dnia poprzedniego, przeciśnięte przez praskę, starte na tarce albo cokolwiek innego. Mają być sypkie, robimy dołek.
Jajo.
Nie trzeba ich jakoś ugnieść jeszcze, albo co?
Nie.
Nie, one są przegniecione, są,
Przez praskę.
Jajeczko i znowu nam się dostanie hejt, hejt, hejt.
że prawdziwe moskole są bez jajek.
Dlaczego?
Dokładnie, ale u nas są z jajkiem. Przynajmniej jedno damy.
Według Zakopca są z jajkiem. Tak. Tak. I teraz zagniatamy.
No i córa miesza z tymi umalowanymi paznokciami.
Oj, tam ja się roboty nie boję przecież.
Nie boisz się, no wiemy, wiemy.
Tylko uważaj, nie zadrzyj lakieru.
Wiemy o tym.
O!
O, sąsiada okradają.
O!
Tam jeszcze mąki dosypiemy. Za chwilę.
Dodajemy, mamuś, córeczka dobrze to robi, to ciasto?
Odlepuję. No tak troszeczkę się bawi, ale dziecko się uczy, nie? To już nie.
A, uczy się. No dobrze.
Niech robi po swojemu, co ja się będę wtrącać.
Ja robię po swojemu grule. Według przepisu mamy, tak?
No, ty taki zamek robisz taki w Czorsztynie chyba, czy coś takiego.
Tak. Tak. <laughs> Mamo, kontroluj, czy wszystko w porządku.
Nic, nic, nic.
Słuchajcie, jeszcze Ewa to jeszcze panna, także wiecie, nie? Na wydaniu z takim widokiem, także no, starać się tutaj komentować, słuchajcie, to będzie może coś z tego będzie, nie?
Tak. Nie potrzebujemy trochę mąki.
Wgnieć tą mąkę najpierw.
Dobrze.
A ty co robisz?
A ja trę czosnek do masełka czosnkowego, bo moskole muszą być z masełkiem czosnkowym.
Dobrze. No elegancko, elegancko.
Elegancko naważymy.
To jakiś jaszczur będzie, chyba to będzie, to będą ten.
Będzie.
Kominiarskie wierchy mi się wydaje, takie trochę.
Giewont.
Giewont robisz? Nie zapomnij o krzyżu, nie zapomnij o krzyżu i o pieronach.
O nie, o pieronach to nie można zapomnieć.
No.
Przecież to jak? To jak to? Nie ma.
No.
Słyszysz, Dawid?
No tak, Dawid jest też podejrzany o spowodowanie tego, także musi uważać. Jego nazwisko niestety tutaj będzie na pierwszych stronach gazet teraz.
Dawid, strzeż się. Teraz mąka.
A, jaką mąkę dajemy, słuchajcie, powiedzcie jeszcze.
Pszenną.
Wszystko
Pszenną.
Typ
pszenna.
Pszenną.
450.
O, dobra. Bo my tu gadamy, a ludzie nie wiedzą, co tam później, gdzie co dać.
Jeszcze trzemy czosnek. Jeszcze cały czas trzemy czosnek.
Polski.
Chyba polski widzę taki.
Polski.
O, ostry. Będzie ostry.
Będzie super masełko czosnkowe.
Do moskoli.
No, w górach się nam trochę chmura. Chmury zaczęły wychodzić, nie wiadomo, czy zaś nie będzie jakie burzy. Także nie pchajcie się w góry.
Nie wychodźcie.
Z domu.
Dokładnie.
Sprawdzajcie pogodę, co by nie było nic.
Prosimy tutaj o wyrozumiałość i słuchajcie, takie komentarze naprawdę, słuchajcie, pozytywne. Za łapki w górę. Bo to się staramy, naprawdę się staramy i...
Zaraz to będzie.
O, Beatka Krawczyk nas ogląda. Cieszymy się, Beatko, pozdrawiamy.
Wpadaj na moskole.
Pozdrawiamy Beatę.
Oczywiście, słuchajcie, tych moskoli trochę będzie, więc dzisiaj jak ktoś ma ochotę, to tylko nie całe rodziny, słuchajcie, autobusem, tak jak tu przyjechali do nas sąsiedzi i muzułmanie, cały autobus przyjechał, jedna rodzina.
Posiada.
Ale zapraszamy dzisiaj po południu, tak gdzieś piąta, szósta siądziemy se przy naszym super grillu tutaj. Może się uda z tym widokiem zjeść, coś się napić, także czosnok się mówi,
Oczywiście, że czosnek. Cały czas
Czosnok.
czosnok, czosnok.
czosnok? Czosnok. Dobra, czosnok.
Czosnok góralski.
Tak.
Będzie trzeba nadrobić zaległości w nauce języka.
Ewuś, córeczko nasza, który raz to te moskole w życiu robisz?
Pierwszy.
Pierwszy raz.
<laughs> Nie.
Ostatni? Nie ostatni, także
Nie, no będziemy z mamą ważyć jeszcze przecież.
no, także jeszcze będzie.
Halo. Halo, halo.
Dobra.
I dajemy co? Ten czosnok dajemy?
Czosnek do masełka. Nie wiem, jak jest po góralsku masło.
Masełko. Daj masło.
Masło.
A ten. Masło jakie?
Masło jak najbardziej ze sklepu, ale no kurde, że tak powiem, mućka mleka nie dała.
Ze sklepu. Tak, innego nie ma.
Nie miał kto wydoić. Masła nie miał kto ubić, bo wszystkie pojechały z Donatanem na występy.
No.
No więc trzeba było iść do sklepu kupić.
Troszeczkę pokaż te łapki swoje.
Proszę.
Ale piękne.
Piękne.
Przybijesz piątkę?
No.
Nie, dzięki. Nie, dzięki.
<laughs>
O, chwilkę, bo ja muszę zobaczyć, czy jeszcze mąki trzeba dodać.
Tu Paweł zaraz sprawdzi.
Dobra. A to trzeba sprawdzić w ten sposób.
Kontrola.
Tak się sprawdza, czy jest ok. O kurde. Taram. Nieźle.
Proszę bardzo.
Kontrola jakości. Jeszcze trochę możemy dać. O, jeżdżąca stolnica. Kurde, kółek nie ma, a jeździ. Takie cuda na Sywarnym.
Tylko tutaj.
<laughs>
Dalej?
Dobra, jeszcze troszkę możemy dać mąki. Ale nie za dużo, żeby nam chlebek nie wyszedł.
No, chlebek też był dobry.
Położyć.
Pyk, pyk, pyk.
Trochę posypać mąki i jadymy.
Poczekaj, ten. I jadymy z koksem.
Wielkości jeszcze robimy te moskole.
Według uznania wielkość.
No ale znowu nie takie duże jak naleśniki.
No nie.
Nie, no bo ciężko jest go później ten zdjąć czy coś. Ale można zrobić sobie takie malutkie, te są na dwa gryzy w sam raz na zagrychę.
Dobra.
Wszystko, co potrzebujemy.
Właśnie.
Ja nie wiem, córcia, czemu ty robisz kluski śląskie z tego.
Takie wielkie.
Nie środek ugniataj, tylko całego ugniataj.
Tak, jest.
Się nie bój, to nie gryzie.
Całą rękę można położyć śmiało. No.
No. Tak wiesz, żeby on był bardziej równy.
Mhm. Dasz mi mąki?
Dam ci mąki.
No to wiesz, twoi przyszli ten. Kawalerowie oglądają, także kurczę, jak się komuś nie zwidzi taki ten moskol, to nie wiesz, no nie zadzwoni, nie?
Wiesz, może akurat jaki góra.
Także tu trzeba, wiesz,
Dobra, ojciec, trzeba prać.
trzeba prać. Idę szykować grilla. No ja w międzyczasie idę przygotować naszego skromnego grilla. Tutaj 2 lata nie był prawie używany chyba. Trzeba trochę idę ogarnąć. Trzeba go tu trochę ogarnąć, blachę trochę pordzewiałe, ale się przepali, to będą w sam raz. Także tu poukładam wszystko i będziemy smażyć. O! W naszym grillu się zadomowiły ślimaki.
No, taki wielki brązowy, który mama lubi te ślimaki. Pająki. Mieli tu mieszkanie, no ale musimy niestety zburdać to mieszkanie, bo będziemy robić moskole. A ponieważ nasz grill trochę zardzewiały jest, więc musimy go troszkę uzdajać, przyozdobić, aby placki nie były z rdzą. To można było przepalić tą blachę, ale nie ma czasu. Więc dajemy folię taką aluminiową. No, ta tektura się nie bardzo chce palić.
No uważaj, bo to się zaraz oparzysz.
No, zrobiliśmy coś, co większość młodych teraz nie potrafi zrobić, czyli rozpaliliśmy ognisko. Kiedyś za swoich młodych czasów, za szkoły, to my chodzili prawie codziennie do lasa i paliliśmy watrę. No teraz jakbyś się zapytał, co by ci rozpalił, to pewnie byłby problem, nie? Byłby problem.
Nie.
No ja nie mówię o wszystkich, nie? Moja córka potrafi, nie?
Nauczyłeś.
Bierze butelkę benzyny, polewa i się jara, nie? Ale taka prawda. Niestety.
Gadała, że w Tygodniku Podhalańskim Roberta jakiś tam tego i tak się cieszy. Gadała, cały świat go będzie oglądał.
Babo, no właśnie opowiadałam jak...
To ja już wiem.
No jak? Smakują?
Fantastyczne. Pyszne.
Nie wygląda.
Twoja robota, nie?
Palca liże.
Moja robota to wiadomo.
Ja.
Pyszne.
Babcio, ty nie jesz?
Każdy mówi, moja robota.
Babcia je.
Babcia wcina. Jak, babciu? Dobre?
Dobre.
Mogą być?
No.
Lepsze od twoich?
Takie jak góralskie?
Takie góralskie, no mało słone.
Tobie soli nie wolno za dużo.
Ograniczać.
Właśnie, takie naturalne.
No co, złe, że żółte?
No nie, fajne,
Właśnie dobrze.
Fajne.
fajne.
No.
To możeście kupili jakieś grule takie swojskie, aby się lepiej.
A!
No.
Mama jakieś czerwone grule dokupiła.
Mama kupiła grule w czerwonym worku.
Bataty.
Gdzie ci to postawić, żebyś miał zdjęcie fajne?
No, ja to sobie, słuchajcie, najważniejsza rzecz, czyli 6 kieliszków i tego.
Do tego masła czosnkowego.
Okowitka.
Oko.
O, ja zaboceła maśle.
Robisz ten na żywo transmisję?
Oj, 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 oj.
I nasz, nie, i
Tak.
Dajcie, dajcie, dajcie.
nasz prawnik tutaj z biura prawniczego, adwokat, tak.
Dajcie.
On będzie pilnował dzisiaj porządku.
A to a propos tego wypadku na tym już mamy adwokata, bo będziemy robić sprawę.
Sprawa. No dzisiaj Dawid Pieron przyjedzie, będzie sądzony tutaj za
O, Pieron przyjedzie i
Dawid, a tak.
spowodowany.
Pieron będzie sądzony.
Co wy gadacie?
będziemy się pastwić nad nim.
A co się stało?
Kasieńkę też złapię. Dzień dobry pani.
Dzień dobry!
To jest przybrana córeczka, siostra córeczki. O, tak.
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 Przybrana siostra.
Zakochane od pierwszej wizyty na Białce Tatrzańskiej.
Właśnie.
Czy to było na Gdzie to było?
Ja nie mogę.
Na Białce.
No nie no, na Białce się
Na Białce
Na Białce.
żeśmy poznały, na
poznały się.
Na Białce, na Białce.
Białce.
A ty co, nie będziesz tak...
Pozdrawiamy Adama Bardułę.
O
O, Adaś!
No.
tak, Aś.
Ko jeszcze? Ko jeszcze?
I Basia, i Karola.
Dobra.
Karolka małego.
No.
Tak.
O, my se tutaj.
Dziękujemy.
Proszę, smacznego. Dobra, to polejemy teraz.
Co?
Będziesz.